Siemano!
Akurat kiedy zaczęliśmy nagrywać, noc się zrobiła.
Polana i właśnie gramy w Ikea w nocy.
Super to nazwałeś, wow. I cześć moi widzowie, witam was w nowym odcinku, teraz z Ikei.
I właśnie muszę...
Boże, jakie znaczy no nie jest to za ciężkie wejście, ale są tutaj jeszcze trzy osoby. A! Jezus Maria, zawał! Run.
Swords like.
Ha, ha, ha.
A jak się kucało?
A! Skoczyłem niepotrzebnie.
Jak się kucało?
C się kucało, albo kontrol. Nie C. Dobra, Igor, musimy siebie znaleźć.
Tak.
A czekaj, ty jesteś w ogóle na moim serwerze? No powinieneś. Czekaj, zobaczę. Ła! Bije mnie, no teraz nie mogę. Ty sprawdź!
Jest.
Kucam. Ha, nie możesz mi nic zrobić, bo kucam. Ha, ha. Możesz po mnie tylko skakać, a to mi nie zabiera HP. Ale to będzie...
Ej, a jak się da
Co?
jedzenie?
F. Kurczę, no giń.
Czemu mnie to bije?
A mnie? Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Antek, pomóż!
Ej, ale czemu mnie bije?
Znaczy, Igor, pomóż!
Ej, jak się
A jestem przy ścianie! Uff. Ej, wszedłem przez tą taką jakby, nie wiem jak to się nazywa. I mnie uratowało. Oni nie mogą tutaj przejść, nuby. Nie, czy się skończyło? Nie! Giń! Nubie.
Ale,
Co?
a jak się stawiał?
Stawiał? Nie wiem, teraz nie mamy czasu.
O, dobra, już wiem.
Uleczyło to mi troszeczkę HP. Dobra, G. Dobra, odpuścili mi. Jezus. Co jest? Czemu aż tyle ich słyszę?
F. F. Gdzie? Huf. A! Jezus Maria! Gin! Jest! Żyję! Nara, nubie.
Dobra.
Dobra, mam 97 HP. Jakoś jeszcze żyję. Igor, ja biegam gdzie popadnie, niech się dzień zrobi.
A ja właśnie mam... Ja mam dużo...
Ty masz dużo jedzenia, chcę iść do ciebie. Ja mam 3 jedzenia. Mało. Do tego mnie chyba jeszcze goni. A to jest budowla? Tak, ale jakaś nubowska. Super, super budowla.
Ja biorę apteczkę.
Ja też wziąłem 3, a zjadłem 2.
Niech się ten dzień...
Niech się ten dzień głupi zacznie. No ja mam tu strasznie dużo jedzenia.
Mam 20...
A, nikt mnie nie goni. No to mogę... O, ale jedzenia! A, goni mnie! Kurczę, dwóch mnie goni! Popychaj ich. Już po mnie. Kurczę, trzech mnie goni!
No kurde.
Dobra, kucam i czekam na dzień. Czekam na dzień. Powiedz mi, kiedy będzie dzień, bo ja mam szary... Zginąłem, a kucałem przecież! Ja...
Bo... Ja żyję.
Czekaj, bo widziałem jakąś osobę, stój w miejscu. A nie, to nie ty.
Bo nie chcę dzień.
Ja nie wiem, co... Tak!
Tak.
Boże święta, ale straciłem wszystko. Ach. Kurczę, nie możemy siebie znaleźć.
O Boże, on tutaj jest. O, mam lody, mam lody. Mam lody, a one pamiętasz ile dają? I doktor Boba. Ile ktoś tu apteczek zostawił? 5 apteczek ktoś tu zostawił.
5 apteczek.
Tak. Coca-Colę. Nie gadajcie, że tu jest Coca-Cola.
A.
Coca-Cola Espuma. Uuu. Donaty. Powiedzcie, że są donaty. Donaty powiedzcie, że są.
O nie. Będę takie fusy.
Igor, ja nie mogę zginąć, ja mam tyle jedzenia.
Ja też.
Inwentarz jest pełny. Mam 5 apteczek jakby co.
5 apteczek.
Nie mam. A przy jakiej osobie jesteś?
Ja nie widzę nic.
Jak to nic?
W sensie nie widzę, że...
Żadnej osoby nie widzisz?
No. A siebie tam...
Shift.
Aha, dobra. Kurczę.
A ja szukam wszędzie i raczej się nigdy nie znajdziemy.
Ale nie szukam.
Ta, ja normalnie... Ty już prędzej mnie powinieneś. Ustaw sobie cel.
A no właśnie.
I zostaw całe jedzenie i chodź mnie szukać lepiej.
Czekaj, czekaj. Tylko muszę bazę.
A ja tutaj próbuję jakoś się do...
Którą zrobić.
O, ale mam... Super, super zabudowanie, co? <gasps> Ale mam fajną bazę! Ej, ustawiam sobie tutaj punkt. Dobra, wreszcie mam jakby miejsce.
Nie?
Dobra, G.
Nie! Zginąłem! Nie zginąłem!
Upuść.
Zginę!
Upuść. Ty musisz mnie znaleźć, ja mam takie dobre jedzenie. Ja mam 5 apteczek tutaj, więc lepiej chodź.
Dobra.
Bo i tak zginąłeś.
Nie zginąłem właśnie. Myślałem, że zginę. Tylko spadłem.
Ja jestem przy takich półkach szarych.
A ja też widzę.
Ale ja mam tutaj... Ja przegram.
To idź mnie lepiej szukać.
Ja umrę. Ja umrę.
Co umiesz? Tam jest takie troszeczkę dziwne wejście, ale mam nadzieję, że dasz radę. Ale tutaj jeszcze ktoś... Mam 6 apteczek. Bo jeszcze w bazie zobaczyłem, że jest. Ja idę szukać... Chwila, ile ja mam tych punktów? A więcej. Dobra, teraz jestem w 100% pewny, że...
Ja jestem gotowy na noc. Ja jestem gotowy.
Ja tym bardziej. Normalnie koło siebie mam jedzenie dużo.
Okej, tam jest...
I do tego niedaleko jest bar z jedzeniem.
Ja też mam to.
No ja tutaj jeszcze... Ale niech się jeszcze nie robi noc.
I 4 apteki.
Niech się jeszcze nie robi noc, tylko błagam.
Rób się noc już.
Nie, właśnie nie.
Dobra, ustawię sobie. Otwórz punkt.
X, Z, nie, Z to jest zoom. P, M, nie wiem. Nie wiem, to jest...
Dobra, już nie.
Dobra, ja się nie ruszam już z mojego domku. W ogóle, po co tutaj jest drabina? Pędzel? A. Wiesz, jak przetłumaczyli drabinę?
Jestem w mojej
A wiesz, jak przetłumaczyli drabinę?
Nie.
Pędzel. Po prostu pędzel.
Aha.
Ty musisz tutaj przyjść, Igor. Teraz już może nie, ale kiedy się skończy noc? Bo tutaj są idealnie dwa łóżka, jest przytulnie i po prostu lampki są. To ja idę wtedy spać.
Ja też mam. Ale mam kolorowy.
Ja też mam kolorową lampkę.
Aha. Dobra, a to wezmę.
Dobra. Ej, bo nam zostało jeszcze 8 minut.
No wiem.
Dobra. Jest wszystko git.
Jezu! Zaskoczył to.
Do mnie nikt nie idzie. Mam nadzieję, że ten duży, ten ogromny taki do mnie nie idzie.
O Jezu, no. Od razu idę.
Dobra. Patrzę na zewnątrz i nikogo nie widzę. Żadnego potwora.
Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania.
Właśnie. Subskrypcja, like i dzwoneczek.
No.
I jak najwięcej wyświetleń.
Znalazłem się.
A Igor, ile ty masz subskrypcji?
Nie ma.
Ja mam już 33.
Nice.
Bardzo szybko. Wiesz, że ja zrobiłem już więcej filmów od ciebie?
A ja mam 200. No?
Wiesz, że ja zrobiłem więcej filmów od ciebie na twoim kanale?
Wiem.
Bo ja mam 12. Znaczy już pewnie 13, bo się już nowy nagrał.
A jeszcze wróciło.
Co?
Jeszcze z 6.
No. Wszystko jest gites. Ej, ja muszę telewizor ogarnąć.
A ja pod czym? Nie. Zginę.
A skąd wiesz?
Spadłem!
Aha, no chyba, że tak. Ja po telewizor idę.
Jest! Jest! To doskoczyłem.
Ej, bo tutaj nie widzę żadnego telewizora, słabo. Ile jedzenia! Kiedy będzie dzień, tutaj będę musiał przyjść.
Ja mam.
Ej, bo czekaj, bo ja chyba widzę kogoś. Nie, to jakiś Ej, on ma jeszcze lepszy dom.
Ja też
On ma jeszcze lepszy dom.
widzę jakiś dom. Ja mi latar.
Co?
Widzę jakiś dom.
Jaki?
Taki brązowy.
A, to nie, to na pewno nie mój.
A czemu?
Ale no to zobacz.
A co za...
Wejdź. A wejdź do tego domu.
Nie no, bo jest no.
O Jezu!
Co jest? Co to były za dźwięki? Do szpitala musisz iść?
Nie.
Hop. Idealne przejście tutaj, takie sekretne. Dobra. Ja się nie ruszam do dnia.
Ja też.
Ja tutaj sobie miło, fajnie żyję.
A ja już jestem przygotowany do żarcia.
No ja wiem, ja mam tyle jedzenia na dworze, że normalnie...
Ja też. Nie! Jedzenia! Stary, będę bogaty!
Co?
Będę stary, będę bogaty.
No racja. Ja muszę sobie... A ile masz energii?
85.
85, dobra. Ja mam stówę, tak? Tak, stówę.
No dawaj, no!
Ja mam wszystko na full i mogę odpoczywać, relaksować, gadać z tobą.
A ja...
Wszystko jest git.
Dobra. 10, 8, 6, 4, 2,
Skąd ty to wiedziałeś?
jestem go.
Skąd ty to wiedziałeś?
No po prostu tak. Nie wiem. Zaraz, zaraz. Muszę...
Yeah, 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 I got you. One like, one like.
Czekaj, coś jest.
A jak ja mam tutaj tyle jedzenia.
Jest!
Dobra, tutaj trochę wezmę detosów. Pączek, proszę, pączek. Yeah, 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 I got you. One like, one like.
To się spełni.
Tak? Ja tutaj mam tyle jedzenia, że chyba normalnie ja nigdy nie zginę. Inwentarz jest pełny, to ja idę zanieść jedzenie.
Lecę, lecę, lecę.
Je.
Lecę, lecę.
Idę zanieść jedzenie, hop. Kuc, tak i hop.
No, jakie?
G. Upuść. Hamburgery. Proszę.
No.
Proszę.
Kończyć!
Proszę. I lecę dalej szukać jedzenia. Bo mi się tam jeszcze nie skończyło. Ej, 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 ej. Dobra, jest git. My to wygramy. Wiesz, że my już przetrwaliśmy 3 noce?
No wiem.
Byleby nie ukradł C.
Czekaj, jak się kuca?
Inwentarz jest pełny. Boże! Ja! Ale tutaj jest dużo jedzenia. Ale akurat znalazłem taki wypasiony dom i tak blisko jedzenia. Nie wiem, ja mam takiego farta.
A ja...
Banan. Ale jakbyś zobaczył ile ja mam HP, znaczy ile ja mam jedzenia, to byś chyba padł.
Jakbyś zobaczył
Ja mam trzy góry. Ja mam trzy góry.
trzy góry?
No.
No coś mi się
Dobra.
ucieka.
W śmietniku znalazłem fasolę.
No.
W śmietniku, dobra, mam fasolę. Teraz można grać. Naprawdę. Fasola, fasola. Dobra. Apteczki, apteczki, apteczki. Ale jak...
Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Pa!
Ja jeszcze będę nagrywać.
Dobra, pa! Ej, a ty do...
Antek dołączył, super, jeszcze niech do nas zadzwoni, to w ogóle będzie cool. O, oczywiście.
Ej, naprawdę, ja gra.
Dobra, jeszcze Igor będzie ze mną rozmawiać, tak będzie mi towarzyszyć.
Nie no, ja już kończę.
Dobra, to się rozłącza Igor ze mną. A jeszcze będę chwilę.
Dobra, pa! Kurde no! No dobra, pa!
Albo ja też będę kończyć. To pa, widzowie. Widzimy się już chyba jutro.
Pa, Alex!
Więc pa.
Jutro nie ma...
Jutro nagramy, widzowie. Pa.
Pa!